Cześć, z tej strony Michał z kanału Fajny Gadżet. W tym filmie chciałbym Wam zaprezentować dziesięć gadżetów, które z powodzeniem każdy z Was będzie mógł wykorzystać w swojej kuchni. Dodatkowo w opisie filmu podam Wam linki, gdzie możemy te przedmioty zamówić. Zapraszam więc do oglądania. Na samym początku chciałbym Wam zaprezentować elektryczną obieraczkę do warzyw i owoców. Jeżeli nie lubicie ręcznego obierania, to urządzenie jest dla Was. Zasada działania jest bardzo prosta. Wkładamy owoc lub warzywo, podnosimy ramię i wciskamy przycisk. Po kilku chwilach nasz produkt jest już dokładnie obrany. Numer dwa na naszej liście to separator żółtka. Działanie tego urządzenia jest bardzo proste. Rozbijamy jajko, wlewamy do naszego separatora i już mamy oddzielone żółtko od białka. Numer trzy, czyli prasa do czosnku. Zapewne każdy z Was ma w domu klasyczną wyciskarkę do czosnku. U mnie już kilka z nich pękło, a dodatkowo czyszczenie ich to prawdziwy koszmar. W tym przypadku jest zupełnie inaczej. Prasa wykonana jest ze stali nierdzewnej, jest bardzo solidna i bardzo łatwa do czyszczenia. Kolejnym gadżetem na naszej liście jest zestaw czterech desek do krojenia. Znajdziemy tutaj deski do krojenia warzyw, mięsa, ryb i pieczywa. Po co nam taki zestaw? Dla przykładu pieczywo nie będzie pochłaniało zapachów i bakterii z wcześniej krojonego mięsa czy ryby. Tak więc dbamy zarówno o smak, jak i o nasze zdrowie. Każda z desek ma oznaczenie, do jakiego typu produktów jest przeznaczona, a więc trudno będzie nam się pomylić. Numer pięć, czyli nóż z falistym ostrzem. Dzięki niemu będziemy mogli samemu przygotować frytki, które będą wyglądały jak te kupione w sklepie, czy na przykład pokroić warzywa na sałatkę, tak by wyglądały one bardzo elegancko. Teraz chciałbym Wam zaprezentować elektryczną zgrzewarkę, która na pewno przyda się w każdej kuchni. Zasilana jest ona przy pomocy dwóch baterii, posiada wbudowany magnes, dzięki któremu można ją powiesić na lodówce i mieć zawsze pod ręką. Dzięki temu urządzeniu możemy z powodzeniem zgrzewać otwarte na przykład torebki z przyprawami i tym sposobem zachować ich świeżość na długi czas. Mieliśmy już obieraczkę do warzyw i owoców, to teraz pora na obieraczkę do kukurydzy. Jeżeli próbowaliście kiedyś wyłuskać ziarna z kolby kukurydzy, to sami wiecie, że nie jest to proste zadanie. Ten gadżet rozwiązuje nasz problem. Zakładamy go na kolbę i przeciągamy w dół. I tyle. Prawda, że proste? Urządzenie jest uniwersalne i pasuje praktycznie do każdej wielkości kukurydzy. Numer osiem na naszej liście to krajalnica spiralna. Najlepiej używać z twardymi warzywami, takimi jak ziemniaki, marchewka czy ogórki. Dzięki niej możemy wyciąć coś w rodzaju sprężyny. Podane w ten sposób warzywa będą bardzo ciekawą dekoracją na każdym stole. Wycięte w ten sposób spirale możemy łączyć, dzięki czemu będą wyglądały naprawdę bardzo efektownie.
Numer dziewięć, czyli składane lejki. Dostępne są w czterech różnych kolorach, wykonane z wytrzymałego silikonu, więc są zarówno bardzo trwałe, jak i elastyczne. Po złożeniu zajmują bardzo mało miejsca, dzięki temu zmieszczą się nawet w bardzo niskiej szufladzie. Ostatnie miejsce na naszej liście zajmują formy do gotowania jajek. Dostępne są w trzech wariantach kolorystycznych. W zestawie znajdziemy cztery różne formy, na przykład w kształcie gwiazdy, serca czy kwiatu. Jak to działa? Jajko wlewamy do formy, zamykamy pokrywę i wrzucamy do gotującej się wody. Każde dziecko, nawet największy niejadek, z chęcią zje tak podane jajko. Oczywiście ten gadżet możemy użyć także do przygotowania na przykład romantycznej kolacji. A więc to już był ostatni z dziesięciu gadżetów, które dla Was przygotowałem. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Niedługo pojawi się na nim kolejny film. Do usłyszenia!